W czwartek wieczorem w Miejskim Domu Kultury odbyło się uroczyste otwarcie wystawy, która jest poświęcona fotografii zrujnowanej Warszawy. Warto dodać, że zaprezentowane fotografie zostały wykonane wówczas przez siedmioletniego pana Tadeusza. Inspiracją do powstania tej wystawy było odnalezienie negatywów.
Ja po prostu znalazłem negatywy, szukałem ich od lat. Po kilkunastu przeprowadzkach one mi zaginęły gdzieś. Szukałem, wreszcie znalazłem, dotarłem do negatywów. Chciałem dotrzeć do początku tego, co ja w życiu przeżyłem, a co zobaczyłem, jednak będąc dzieckiem generalnie rzecz biorąc. Przecież ja nie zrobiłem tego tak sobie, prawda, z jakiegoś artyzmu, prawda, dziecięcego chociażby. Ojciec po prostu był inspiratorem tego. Chciał mnie czegoś nauczyć. Od dziecka zaczął. A że szybko się dojrzewało w tamtych latach, bardzo szybko, bo nie było żadnych zabawek, niczego innego, no to udało mi się po prostu zrobić szereg zdjęć. Nie pokazywał mi ojciec, co mam robić. Powiedział, rób to, co widzisz.
Na wystawę przyszło wiele zaproszonych osób, które nie spodziewały się, że aż tak wyglądała zrujnowana Warszawa. Jak wspomina tamte czasy, cała przygoda z fotografią zaczęła się, gdy ojciec podarował mu aparat przywieziony z zagranicy.
Jako dzieciak z moją siostrą. Oprowadzał mnie ze swoim kolegą po Warszawie, po zniszczonej tej Warszawie. I robiłem to, czasami nie przekręciłem filmu, nałożyły się zdjęcia. No niestety, bo to było dziecko jeszcze generalnie rzecz biorąc. Mimo że to był czas szybkiego dorastania rzeczywiście. Ja nie byłem dzieckiem, które w tej chwili obserwujemy, jakie są dzieci. Byłem już w całe powstanie w Warszawie, więc ten huk, to wszystko, co było w Warszawie, co się działo, to było rzeczą straszną.
Jak opowiada pan Tadeusz, celem tej wystawy jest,
żeby ta młodzież, a wiem jak oni, o czym oni teraz myślą. W związku z tym być może, że zainspiruje to i młodzież, i troszeczkę starszych do uprawiania fotografii, dokumentu, który świat przemija, zostaje prawda. I tej prawdy trzeba pilnować. I to jest chyba wszystko.